Krzysztof Szmagier. Złoty kielich z rubinami. Czyta Bronisław Cieślak. Część szósta. Mąż prawie z nikim się nie spotykał, pokręciła głową Malicka. Rano szedł do fryzjera, sam się nie golił. A co ukradziono w Wielbarku? Zainteresowała się. Renesansowy kielich z rubinami. Kielich? Powtórzyła. Kobieta wstała i podeszła do serwantki. Otworzyła drzwiczki i wyjęła kielich. Taki? Zapytała. Borewicz i Zubek popatrzyli po sobie wielce zdziwieni. To pani go ma? Zapytał Sławek. Nie, to nie ten, to kopia, wyjaśniła Malicka. Piękna, prawda? Kiedy mąż odchodził na emeryturę, dostał go od współpracowników. Pod spodem ma datę. Oryginał został w Wielbarku. Pochodził z pracowni Celliniego. Wart niewyobrażalne pieniądze, zwłaszcza w dolarach. Kobieta z trudem opanowała szloch. Borewicz wziął kielich do rąk i obejrzał od spodu. Na dnie wygrawerowany był napis: Drogiemu panu Malickiemu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Oddał kielich, który Malicka odstawiła ostrożnie na miejsce. Pan pytał, z kim się widywał? Zapytała, zamykając serwantkę. Namyślała się przez chwilę. No cóż, dzieci nie mamy, jedynie wpada do nas czasami kuzynka. Mąż pośredniczył jako rzeczoznawca w paru sprzedażach. To byli jacyś znajomi Halinki. Czy zna pani nazwiska tych osób? Zapytał Zubek. Jeden tu był ostatnio. Malicka usiłowała sobie przypomnieć. Potarła czoło. Gadocha albo Latocha, nie pamiętam, ale Gadocha to chyba taki jakiś w telewizji często mówią. Nie, chyba Latuch? Ale to znajomy Halinki. On pracuje w handlu zagranicznym. W tym momencie zadzwonił telefon. Malicka przeprosiła i podeszła do aparatu. Borewicz pochylił się szybko do Zubka i powiedział szeptem: niech Ewa znajdzie mi tego Latucha. Przecież ja nie mogę, nieśmiało zaprotestował Zubek. Niech pan zadzwoni do niej z domu, prywatnie ode mnie. Malicka podniosła słuchawkę. Halo? Dzień dobry, kochanie. Rozpogodziła się. Słuchała przez chwilę. Ale starczy na cały welon? Dzwonili Okońscy. Zula przysłała depeszę. Na pogrzeb nie przyjedzie. No, nic poza tym. Są panowie z milicji. Opowiem ci później. A co z wyjazdem? Przez chwilę słuchała rozmówcy. Aha, jest. Nie wiem dokładnie, ale jeden z panów to ten, o którym wujek napisał w liście. W tym momencie podszedł do niej Borewicz i gestem ręki pokazał, że chciałby rozmawiać. Halinko, Pan z milicji chciałby z tobą porozmawiać, powiedziała Malicka. No to pa, kochanie. W kawiarni hotelu Wiktoria było o tej porze pusto. Przy stoliku siedział Borewicz z atrakcyjną młodą kobietą. Przed nimi stały dwie szklanki z drinkami. Halinka była lekko podenerwowana. Pani Halino, spokojnie, to są tylko na razie moje przypuszczenia. Pan chyba ma rację, zastanowiła się. Coś tu jest nie tak. Wujek nie mógł popełnić samobójstwa, ale z drugiej strony nie było chyba na świecie człowieka, który mógł mu źle życzyć. Chodząca dobroć i kultura, dodała lekko oburzona. Z kim się widywał? Zapytał Borewicz, przyglądając się uważnie dziewczynie. Ze mną, próbowała się uśmiechnąć, ale oprócz pani. Można było wyczuć, że nie wierzy jej do końca. Nie wiem, stwierdziła. Chyba z nikim. Nie mieli żadnej rodziny. Już mówiłam. Borewicz spojrzał na nią przenikliwie. Proszę pani, zawiesił głos. Pani wuj coś wiedział o kradzieżach w placówkach muzealnych i tego już jestem pewien. Zakończył ostrym tonem. O kradzieżach? Zapytała oburzona. Tak, podejrzewamy, że albo wiedział, albo podejrzewał, kto kradnie. Proszę posłuchać. Ostatnio wydarzyło się parę kradzieży w placówkach, w których kiedyś pracował pan Malicki. Wynoszono stamtąd rzeczy, których nigdy nie wystawiano. W dwóch wypadkach rzeczy, których nie było nawet w katalogach, więc zrobił to człowiek zorientowany. Aż pani wujek prawdopodobnie domyślił się, kim jest złodziej i dlatego zginął, powiedział dobitnie. To możliwe, ale w takim razie kto? Patrzyła na Sławka szeroko otwartymi oczyma. Była szczerze przejęta. Borewicz popatrzył na nią badawczo. Czy nigdy nie spotkała pani u wujostwa człowieka o nazwisku Latuch albo Latocha? Zapytał oficjalnym tonem, jak podczas przesłuchania. Halina zamyśliła się. Starała się z całych sił przypomnieć sobie to nazwisko. Kiedyś, powiedziała po chwili, trąc czoło, coś ciocia wspomniała. To jakiś znajomy, ale nic bliższego nie potrafię powiedzieć. Jeśli to pana interesuje, spróbuję się czegoś dowiedzieć. W tym momencie do stolika podeszła kelnerka, zgrabna, w bardzo krótkiej mini odsłaniającej smukłe nogi. Czy coś jeszcze podać? Zapytała. Borewicz oderwał spojrzenie od nóg kelnerki i uśmiechnął się. Dziewczyna udawała, że nie widzi jego zainteresowania. Tylko rachunek, powiedział, udając żal.
Kiedy odbierał resztę, Halinka sięgnęła po torebkę. Ja na chwilę przeproszę. Wstała i skierowała się do szatni. Sławek odprowadził ją wzrokiem. Podeszła do telefonu, który stał na barze. Znudzony portier podał jej słuchawkę i przyglądał się, jak wybierała numer. Kiedy uzyskała połączenie, odwróciła się tyłem. Ktoś podszedł odebrać płaszcz. Po chwili wróciła do stolika. Jeśli to wszystko, to ja już mogę iść? Byłam zaproszona, zapytała kokieteryjnie. Jak się czegoś dowiem, postaram się zadzwonić. Tu ma pani oba moje telefony. Sławek podał jej wizytówkę. Halinka szybko się pożegnała. Uśmiechnięta, jakby zadowolona z rozmowy, jeszcze z holu pomachała mu ręką. Borewicz również skierował się do wyjścia. Patrzył, jak Halinka szybkim krokiem się oddala w stronę Zachęty. Po chwili namysłu cofnął się jednak do kawiarni. Szatniarz wzruszył ramionami, podając komuś numerek. Naprzeciw stał Borewicz i patrzył na niego pytająco. Bo ja wiem, mruknął szatniarz. No może jednak, zachęcił go Sławek. Dlaczego ja mam być niedyskretny i to wobec damy? Dlatego. Borewicz położył na ladzie banknot dwudziestozłotowy. Szatniarz, odbierając od kogoś płaszcz, zręcznie zsunął banknot do szuflady. Do jakiegoś Witka, powiedział, nie patrząc na Borewicza. A co mówiła? Cicho mówiła. Burknął szatniarz. Numer? Nie dawał za wygraną Sławek. Najpierw dwa razy trójka, potem chyba dwie dziewiątki i na końcu dwa razy krótko, albo po dwójce, albo po trójce. Sławek szybko zanotował w notesie trzy trzy dziewięć dziewięć dwa dwa wel trzy trzy. Borewicz jechał Marszałkowską w stronę Żoliborza. Za oknem szybko migały mijane kamienice. Nagle z radiostacji rozległ się lekko zniekształcony głos Ewy. Zero siedem, zgłoś się. Tak, odbiór. Sławek sięgnął po mikrofon. Czekam na ciebie na dole w holu. Podam ci namiary dyskrecjonalnie, jak zrozumiałeś. Ja zero siedem zrozumiałem, bez odbioru. Po chwili Sławek podjechał pod budynek Intraco. Wszedł do środka. W holu, na jednym z rozstawionych dla gości foteli, siedziała Ewa. Borewicz zwolnił, przechodząc obok. Ewa sięgnęła w tym momencie po gazetę. Pokój tysiąc siedemset dwadzieścia, piętro siedemnaste. Powiedziała, nie patrząc na niego. Zaczekaj w samochodzie. Mruknął Borewicz i dyskretnie położył na stoliku kluczyki od Poloneza.
Na drzwiach wisiała tabliczka z numerem tysiąc siedemset dwadzieścia i napisem W. Latuch, dyrektor. Sławek otworzył bez pukania. Otyła, siwa kobieta przenosiła akta z szafy do gabinetu obok. Niestety dyrektor wziął parę dni wolnego, powiedziała na jego widok. Borewicz zrobił zawiedzioną minę. O, dyrektor Latuch umówił się ze mną na dzisiaj. Przysłał mnie pan Malicki. Pana nazwisko? Spojrzała do kalendarza. Jestem kuzynem, sprawa prywatna. Tu jest, zdaje się, bezpośredni, to może jutro zadzwonię? Popatrzył na nią prosząco. Sekretarka wydarła kartkę z notatnika i zapisała numer. Podała Borewiczowi. Łatwy do zapamiętania, powiedziała głośno. Dwie trójki, dwie dziewiątki, dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo. Do widzenia, odrzekł Sławek, wpatrując się w kartkę. Ewa czekała w polonezie. Sławek siadł za kierownicą. Gra muzyka. To on. Wrzucił bieg i skierował samochód w stronę ulicy Nowotki. Kiedy wyjechał z parkingu, ze stojącego nieopodal Fiata wysiadł kierowca. Mężczyzna spokojnie żuł gumę. Zamknął samochód i skierował się w stronę biurowca. W hali dworca centralnego rozległ się chropowaty głos spikerki zapowiadającej odjazd pociągu do Gdyni. W tym samym czasie ruchomymi schodami wjechała z dołu Halina Malicka. Nie rozglądając się, zwinęła tekstylną torbę i schowała ją do dużej damskiej torebki. Skierowała się w stronę automatów telefonicznych. Wybrała numer. Abonent był zajęty. Odwiesiła słuchawkę, wyjęła monetę i czekała na następne połączenie. Koniec części szóstej. Przejdź do części siódmej.